Ogłosiliśmy przejście do następnego etapu projektu Bałtyk dwa i trzy, bo zamykamy fazę finansowania. To jest największe w Polsce finansowanie w formule Project Finance, warte dwadzieścia siedem miliardów złotych, więc ogromna inwestycja i wiedząc, że ten etap jest za nami, możemy przystąpić do kolejnego etapu, do etapu budowy morskich farm wiatrowych, który potrwa jeszcze dwa lata, a za trzy popłynie z turbin wybudowanych na Morzu Bałtyckim prąd do polskich gospodarstw.
To jest wielka sprawa dla całej polskiej energetyki. Ten projekt to jest wielka rzecz dla całego łańcucha dostaw, dla całego sektora morskiej energetyki wiatrowej. To jest wielka sprawa oczywiście dla odnawialnych źródeł energii, dla nowego segmentu tego sektora, jaką jest morska energetyka wiatrowa, ale nie zapominajmy o całym łańcuchu dostaw, nie zapominajmy o tych wszystkich, którzy będą pracowali w tym sektorze, nie zapominajmy o tym, że to jest de facto nowa gałąź polskiej gospodarki, wobec czego to już nie jest projekt przyszłości, to jest projekt teraźniejszości, to jest projekt, który buduje polską gospodarkę, daje tanią i stabilną energię dla przedsiębiorców.
Najbardziej zaawansowane prace są na części lądowej, czyli wyprowadzenie energii z morskich kabli energetycznych, budowa stacji transformatorowych na lądzie, prace kablowe i również bardzo są zaawansowane w tej chwili prace związane z produkcją urządzeń. Natomiast same prace na morzu związane z zabudową fundamentów, elementów przejściowych, ułożeniem kabli, to są prace przewidziane na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Ostatnim etapem budowy będzie postawienie samych wiatraków, czyli wież z gondolami, śmigłami, uruchomienie i to jest zaplanowane na rok dwa tysiące dwudziesty siódmy.
Potrzebujemy całe mnóstwo um, dostawców, producentów i postaramy się, by jak największa ich ilość była z Polski. W fazie drugiej kolejnej, um, którą planujemy realizować, um, budowy farm wiatrowych Bałtyk jeden, zamierzamy wykorzystać um, do produkcji całego przedsięwzięcia aż czterdzieści pięć procent potencjału polskiego, polskich e, przedsiębiorców i polskich firm, więc to naprawdę wielki, wielki impuls dla rozwoju polskiej przedsiębiorczości, z czego jestem bardzo szczęśliwa, bo, bo to wielki impuls dla rozwoju Polski, polskiej gospodarki.